Rozmowa o 9:00.
Dzień dobry, Marta Czechowska. Z nami w studiu dzisiaj Elżbieta Miernik-Krukurka, dyrektor Centrum Usług Społecznych w Zielonej Górze.
Dzień dobry, witam panią, witam radiosłuchaczy.
Centrum Usług Społecznych, które działa od nowego roku, zastąpiło Centrum Usług Opiekuńczych przy ulicy Kaczmarskiego. I do tej nowej formuły wrócimy, ale chciałabym zacząć od oferty dla seniorów, która od nowego roku w Zielonej Górze znacznie się poszerza. Mamy nowy dom seniora w Kisielinie, w Starym Kisielinie. No i właśnie pytanie, czy ten dom już działa? Ile osób może skorzystać z tej oferty?
Dodam, położony w pięknym miejscu, a mianowicie swoją siedzibę ma w pałacu, więc jest to przepiękna infrastruktura, jak również zewnętrzny park okalający. Naprawdę daje gwarancję pięknego spędzania czasu przez seniorów.
Tak, to jest filia Zielonogórskiego Ośrodka Kultury w Starym Kisielinie, dopowiedzmy.
Dokładnie, dokładnie. Dom rozpoczyna działalność, rozpoczyna się uruchamiać, o tak to precyzyjnie nazwę, od stycznia tego roku. Już 7 stycznia, czyli w przyszłym tygodniu, próg domu, dziennego domu Senior Plus przekroczą pierwsi seniorzy, pierwsi uczestnicy domu.
Ilu ich będzie?
Docelowo miejsc w placówce będzie 30. Natomiast oczywiście jest to proces powstawania tego domu i wszyscy uczestnicy będą pewnie po kilku dniach, tak? Czyli wszystkie miejsca. Zainteresowanie jest bardzo duże, ale tutaj pragnę powiedzieć, że przede wszystkim dom jest dedykowany mieszkańcom właśnie Kisielina i najbliższej okolicy. Natomiast w przypadku, jeżeli nie będzie tylu zainteresowanych z tamtej okolicy, oczywiście miejsca wypełnione zostaną innymi chętnymi mieszkańcami Zielonej Góry.
Rozumiem, że rekrutacja w takim razie wciąż trwa.
Tak, rekrutacja jest prowadzona przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Do tego miejsca mogą zgłaszać się osoby chętne. Wiem, że na chwilę obecną jest 24 już takich zrekrutowanych uczestników.
Czy oprócz tego, że dom jest przeznaczony dla mieszkańców Starego Kisielina i okolic, trzeba jeszcze spełnić jakieś kryteria?
Kryterium takim podstawowym jest bycie w wieku powyżej 60 roku życia, już poza aktywnością zawodową i chęcią uczestnictwa w takiej placówce.
Jaka jest jej oferta? Jaka będzie, bo pewnie też się tworzy.
Oczywiście oferta będzie tworzona przede wszystkim na bazie takiej diagnozy potrzeb samych seniorów, bo na pewno wiemy z założenia, że bardzo dużą Cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem, bardzo dziękuję.
Zainteresowaniem.
Cieszą się wszelkie kulturalne, rekreacyjne formy spędzania czasu wolnego, ale również zapewne dom będzie podpowiadał ofertę taką oświatową, po to, by móc utrzymać seniorów, uczestników sprawności intelektualnej, jak również ofertę takich ćwiczeń gimnastycznych, fizycznych, rehabilitacyjnych, by również tą tężyznę i sprawność fizyczną móc utrzymywać. Na pewno to miejsce jest wyjątkowe, ponieważ w obiekcie na pierwszym piętrze usytuowane jest przedszkole. Tym samym może zachodzić wspaniała forma, jaką jest wymiana międzypokoleniowa. Sądzę, że do takich spotkań integracyjnych wielokrotnie będzie dochodzić. Zapewne również oferta rekreacyjna dla seniorów będzie bardzo ciekawa, ale te wszystkie zadania, zajęcia będą uzgadniane bezpośrednio w kontakcie z uczestnikami.
Jeżeli mówimy o tych formach, to dopowiedzmy jeszcze o organizacji, w jakich godzinach będzie można skorzystać z tej oferty.
Planuje się, że dom będzie otwarty w godzinach od 7:30 do 15:30. Każdy uczestnik będzie mógł właśnie w tych godzinach zjawić się w ośrodku. Minimalnym czasem, który powinien zostać przeznaczony jak gdyby na uczestnictwo w zajęciach, jest 6 godzin dziennie. W ofercie będą zajęcia zarówno właśnie rekreacyjne, edukacyjne, kulturalne, ale również będzie wydawany posiłek. Będzie to posiłek przywożony w cateringu, będzie to obiad dwudaniowy i każdy z uczestników tego domu będzie mógł skorzystać z takiej formy również wsparcia.
Czyli dom seniora w Starym Kisielinie rozpędza się, a gościem Radia Zielona Góra w rozmowie o 9:00 jest Elżbieta Miernik-Krukurka, dyrektor Centrum Usług Społecznych. I teraz przejdziemy właśnie do tej nowej jednostki, która z początkiem stycznia rozpoczyna funkcjonowanie. Co się kryje pod zmianą nazwy?
Powiem tak, że jeszcze początek roku daje możliwość odwiedzenia zarówno Centrum Usług Społecznych, jak również Centrum Usług Opiekuńczych, ponieważ w przeciągu kilku miesięcy te dwie instytucje się połączą. Natomiast od 1 stycznia została powołana nowa instytucja lokalnej polityki społecznej właśnie o nazwie Centrum Usług Społecznych.
Jest to proces tworzenia w ramach projektu o nazwie Utworzenie Centrum Usług Społecznych w Zielonej Górze, który jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach działania 6.13 Usługi społeczne i zdrowotne.
<laughs> Tak, tutaj dużo takich technikaliów. Natomiast dla mieszkańców Zielonej Góry najważniejsza będzie ta oferta, którą placówka przygotuje, prawda? Bo tutaj mówimy i o usługach opiekuńczych popołudniowych w domach seniorów, mówimy o takiej pomocy pod nazwą Złota Rączka i o wielu innych formach wsparcia.
Tak, planujemy w ramach projektu wprowadzenie trzech zupełnie nowych usług. I tak jak pani wspomniała, będzie to utworzenie klubu seniora, jeszcze przepraszam, <laughs> klubu rodzica, o tym nie wspomniałyśmy. I będą również realizowane takie usługi prozdrowotne, będzie usługa Złotej Rączki. Na temat usługi Złotej Rączki już od jakiegoś czasu odbieramy telefony i wiemy, że na pewno takie zapotrzebowanie będzie. Czyli będzie to osoba zatrudniona na stanowisku konserwatora. Najprawdopodobniej będzie to mężczyzna, pan, który będzie odwiedzał osoby zainteresowane jakąś drobną usługą naprawy w swoim domu, czyli zmiana zamka, wymiana baterii łazienkowej czy kuchennej, naprawa cieknącego kranu. Będą to drobne naprawy. Co kryje się pod usługami prozdrowotnymi? No na pewno takie usługi, które będą mogły utrzymać nas w dobrym zdrowiu, czyli może to być masaż, mogą to być zajęcia jogi, zajęcia gimnastyki.
I one będą realizowane właśnie przy ulicy Kaczmarskiego w centrum, tak?
Ach, tutaj jest plan daleko szerszy, a mianowicie, że takie usługi będą realizowane nie tylko właśnie w samej siedzibie Centrum Usług Społecznych, ale będą na terenie całego miasta. I tutaj bardzo się cieszymy, że włączymy nasze sołectwa w realizację takich usług. W sołectwach, w których istnieje infrastruktura, czyli są świetlice, gdzie można będzie realizować takie zajęcia, najprawdopodobniej powstaną takie grupy, które będą rekrutowały się z mieszkańców danego sołectwa.
Jeżeli chodzi o Centrum Usług Społecznych, Należy też dopowiedzieć, że placówka realizuje wydawanie obiadów. I tutaj też będzie dodatkowy aspekt, ponieważ ten asortyment zostanie poszerzony. Ile osób teraz korzysta z takiej oferty i jak to będzie wyglądało w przyszłości?
Na co dzień przygotowujemy 220 obiadów. Będziemy proponować właśnie rozszerzenie oferty dla naszych konsumentów, czyli posiłki w zwiększonym zakresie mają przewidywać dodatkowo podwieczorek, jak również kolację. Zobaczymy, z jakim zainteresowaniem się to będzie wiązało. Będą też w ramach właśnie zwiększonych posiłków również porady dietetyczne, bo chodzi nam tutaj też właśnie, by przekazywać taki zdrowy styl odżywiania.
Gdzie mieszkańcy powinni się zgłosić, chcąc skorzystać z tych wszystkich form?
Zapraszamy mieszkańców Zielonej Góry, bo tutaj pragnę podkreślić, że uprawnionymi do korzystania z usług Centrum Usług Społecznych są wszyscy mieszkańcy Zielonej Góry. Zapraszamy ich do Centrum Usług Społecznych, mieszczący się przy ulicy Jacka Kaczmarskiego 2.
Czyli już na przykład nie do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, jak w przypadku Domu Seniora, tylko już bezpośrednio do placówki.
Tak, bezpośrednio do naszej placówki zapraszamy.
Elżbieta Miernik-Krukurka, dyrektor Centrum Usług Społecznych w Zielonej Górze, była gościem Radia Zielona Góra. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Rozmowa o 9:00.